Maybach music.
I siemanko widzowie, z tej strony Kebus i w dzisiejszym odcinku o dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jakie są plany na niego, bo wchodzę w niego jak boss, jak boss, man. Także lecimy, powiem wam o moich planach, o moim mindsecie, jak to wszystko będzie wyglądać. E, zaproszę was na stronę, e, z którymi, w sumie na strony, z którymi będziemy wchodzić właśnie w dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli na Skinsmonkey, gdzie swoje skiny wymienicie z moim kodem, z kodem Kebus, darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty trzydzieści pięć procent. E, zapraszam was tutaj serdecznie, no i oczywiście na Duobota, gdzie wylewelujecie swój profil na Steamie. E, przystępne cenki, także również polecam i również link w opisie. Dzisiaj niedługo na te reklamki, bo, e, sprawa dosyć ważna, dlatego że dwa tysiące dwudziesty piąty rok, e, to jest rok zarabiania pieniędzy. Dlaczego? No dlatego, że sobie tak powiedziałem i tak będziemy robić. E, jestem w, no tak uznajmy, sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent gotowy na swoje ruchy, które chcę wykonywać. E, mam dwa różne banki i trzy różne konta, e, w tym jedno jest oszczędnościowe. E, tam sobie gromadzę jakieś środki, e, żeby też mieć odłożone, wiadomo, hajs w skarpecie też czeka, e, ale w-, nie o tym. Generalnie no, budżet już jakiś tam uzbierałem, bardziej chodzi mi o to, że wchodzę na pewno, e, na o wiele większej częstotliwości, e, wiele więcej obrotów, e, co za tym też idzie odcinków z tego, jak robię siano na Steamie, e, ale oprócz samego Steama, e, planuję też bardzo długo wyczekiwany day trading. E, miałem wchodzić z ziomem, niestety sprawa się wysypała, także trudno, sam muszę uzbierać budżet, no i nie ma problemu, ja oczywiście to zrobię, kto, kto jak, kto jak nie ja. E, także z takim mindsetem wchodzimy w dwa tysiące dwudziesty piąty, czego wam również życzę. E, i życzę wam tego, żebyście obserwowali kanał. Ja wiem, że jeszcze nie ma nowego roku i że to jeszcze trochę, ale już taki film musi powstać, dlatego że, e, wiecie, kiedy ja mówię coś na odcinkach i robię osobny film jeszcze z tego w ogóle, to raczej staram się tego trzymać. E, dlatego ja wiem, że ten day trading był rzucony, e, no i już miał być, e, ale go jeszcze nie było w tym roku. E, ale on w końcu będzie zrobiony. Mimo wszystko lubię spełniać to, co mówię, dlatego nieważne kiedy, ale on zostanie zrobiony. E, no i też jak będę inwestował swoje siano na Steamie większe, to też będzie o wiele więcej kontentu dla wspierających, także to też wróci. E, dlatego, że fajnie to będzie pod tym względem, że wiecie, wy dacie mi trochę zarobić z tych wspierających, nie ukrywajmy. E, <laughs> To jest posiano, nie? Ale też to jest taka wiedza, która myślę, że się może przydać, a nie planuję robić żadnych kursów, e-booków i tego typu gówna, bo to mija się z celem, a tak to odpalicie sobie, nie wiem, pięć ziko czy dwa ziko na wspierającego i będzie hulać. Także e, no, myślę, że to jest zdecydowanie lepsza forma z dwojga złego, że tak to ujmę. E, Także dwie pieczenie na jednym ogniu, bo i ja zarobię i wy się czegoś dowiecie, także w ogóle jest to super. No i jeżeli chodzi o Steama, to tutaj wchodzimy na pełnej parze. Oczywiście gromadzenie zasobów, takich jak skrzynie załamania i inne tego typu rzeczy e, będą aktualne i będą się odbywać. Także wystarczy śledzić kanał, e, być na bieżąco z tym, co robię, a być może też wam się uda coś zarobić. Także tak to wygląda i wchodzimy wszyscy e, razem jak boss w dwa tysiące dwudziestym piątym. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa.